Dzień dobry nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani.
Musieliśmy, późno wyjeżdżamy, bo musieliśmy trochę akumulator podładować.
No i Becia długo dzisiaj w łóżku leżała, bo coś mnie od wczoraj wieczorem tak jakby mnie grypa zaczęła brać.
No. No.
I no ten, wstałam rano, słuchajcie, zjad, zjadłam takie lekkie śniadanie. Wzięłam sobie Gripex, ten taki do rozpuszczania w szklance.
Nie jedź na trójce, ładuj.
Gripex Max. Później po obiedzie znów Gripex Max. I już jest trochę lepiej, już nie mam takiego... Yy, a, Gripex Max Zatoki, o, to wzięłam. I już mam, już nie mam tak zapchanego nosa, jak miałam rano. Ale masakra, normalnie.
Zmieścimy się.
Ja się boję.
Jedź, jedź, jedź.
No ja się boję, ty jedź, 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 to jedź.
Straż Miejska też nam się nie wepcha. Hmm. Wszyscy tu teraz chcą wyjechać, nie?
No.
Z przedszkola. No, ale żeście nam napisali o tych ziemniakach, że mogły być przemrożone, czy pastewne.
Że mogły, tak, czy pastewne, czy po prostu nie taka odmiana.
No.
Ale powiem wam, że dawno mi się nie zdarzyło, żeby wyszły tak niedobre placki, co nie?
Mhm.
I faktycznie to mogłyby, to pomyślałam i to była na, najprawdopodobniej wina ziemniaków.
A faktycznie kiedyś już żeśmy robili i robiliśmy, stój, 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 czekaj.
Ale Becia z tobą ma Alzheimera.
No, tak jak ja, że myśmy już robili, tylko że robiliśmy ziemniaków z Dino.
Tak.
Takich, na, co były w pięciokilowych workach. I piszecie, żeby brać typ C.
Mm. Widzicie, ja tu poszłam do sklepu warzywnego, co nie? I z tych ziemniaków nie wyszło.
No.
Prawdę mówiąc, to tam nie było, Artek, napisane, i jakie to ziemniaki.
Tam nic nie było, tylko ziemniaki.
Nic nie wiem, ziemniaki, koniec. No, a ja sobie już coś zaplanowałam, co będę robić. I muszę jechać do, do Dino. Bo jest mi potrzebny ozór, jest mi potrzebne serce. Podroby takie.
O, żur?
Tak.
Taki jak mój? Niewyparzony?
No.
Ale tu budują tory co, cały czas. Nowe tory budują. Wróci pociąg do Jeleniej Góry. Kiedyś był, ale tory rozebrali.
Rozebrali, a teraz z powrotem kładą.
A teraz kładą, ale teraz kładą na elektryczne.
Aha. No i wiesz, dzisiaj ładna pogoda. W tym tygodniu, jak będzie tak ładnie, to w tym tygodniu jedziemy na działkę.
Mhm.
Byleby nie padało.
Tak jest.
Bo jak będzie padać, to, to nie ma co.
Czekaj, bo pan tu stanął na tym.
Ale i tak muszę tam podjechać, bo nie, bo nie widzę, co jest w tym.
No ja wiem.
Czy tam coś będzie jechać.
No, żeby ci tu nie wjechał. Kurde. Teraz wszyscy będą jechać. Trzeba było jechać, no.
No ja trzeba było jechać. Jak ten stąd jechał.
On się zepsuł. Ten tu skręca, ten jedzie.
Mm. No.
Więcej nie hamuj, no. Musimy gazować, żeby się podładowało. O.
No.
A dwa dni nam się rozładowało.
Coś, coś, coś nie wiem, dlaczego to się stało.
Może dlatego, że taka wilgoć była.
A może dziś ma przebicie?
Może gdzieś prąd ciągnął sobie z... Nie wiadomo skąd. Przecież wiesz, że tu może być wszystko.
No. A taka wilgoć u nas przez ostatnie dwa dni było, że szok.
A no tak, i mgła cały czas osiadała.
Tak. Bardzo wilgotno. Wczoraj jak poszłam z Majką, to tak wyglądało, ja mówię, przyszłam do domu i ci mówiłam, że można kręcić film, co nie? Jak w Anglii normalnie taka mgła u nas była.
No.
I ta mgła nie z góry, tylko z dołu tak. I to w dzień. W dzień była taka mgła, że szok. Gdzieś koło szesnastej, piętnastej, szesnastej. No i Becia teraz jedzie cały czas na trójce, żeby się...
Trochę podkręcił.
Tak.
Podładował.
Nie włączamy ani ogrzewania, bo dmuchawy nie włączamy.
Ani radia.
<laughs> Ani radia, nic.
Nawet wyłączyłem światło w środku. Co nie?
Że coś, coś będę, będę robić.
A to co pan robi?
No i już, już, już też będę piekła takie wypieki na święta, co nie?
A to pani.
Bo muszę, bo później w kwietniu przed świętami nie dam rady wszystkiego upiec.
Mhm.
Także my już święta będziemy mieli w marcu.
Tak jest.
Będą już świąteczne u nas potrawy, no bo jak zrobię, to od razu zjemy. Dobra. No i musimy teraz na, naokoło specjalnie pojechać, żeby się akumulator trochę podładował.
No i samochód się zagrzał, żeby on wysechł. Cicho, Majunia. Ale cię pan dzisiaj wymęczył, nie? Pan poszedł z Majcią na spacer, to wrócili obydwa z jęzorami na brodzie. <laughs> Majcia już nie chciała iść do domu nawet. Stanęła mi sto metrów od domu i ona nie idzie. No teraz musi jechać. A mnie?
Tak, tak, to nie.
To nie, to jest małe Dino. Jak tam nie będzie, to zobaczymy, może tu przyjdzie.
To, to nie, to wtedy pojedziemy tamtędy przez osiedle, wiesz?
No.
Obwodnicą. I zobaczymy jeszcze na osiedlu. A jeżeli tam nie kupię to, co będę chciała, to zostaje nam masarnia na Pstrowskiego. Na, tak, na, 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 na zamówienie.
Zamówić.
Albo będą mieli, a jak nie, to na zamówienie. Bo nigdzie, nigdzie więcej tego y, nie ma.
Tak jest. No i teraz fajnie, bezkolizyjnie się przejedzie. Jeszcze tylko jedno rondo. Macie wymuszoną wycieczkę. A jest późno, tak jak mówiłem, no. Siadł nam akumulator i trzeba było trochę naładować.
Nie, jak gdybym ja się lepiej czuła, to byśmy ten, po, pojechali gdzieś koło dwunastej.
No. Jakbym wiedział, to mnie rano go podłączył, nie?
No.
A moim też nie mogliśmy jechać, bo ten stał. <laughs> No.
I nie mogliśmy twoim wyjechać, także i tak, i tak niedobrze.
No i witajcie w domu.
Tak, bo już ciemno było, to tak żeśmy już nic nie nagrywali.
Zdejmij mi okulary z nosa.
Bo to za blisko, za daleko jest. No.
I już wam pokazujemy, co kupiłam. Kupiłam, on kosztował sześć złotych. Proszek do prania firan. Przywraca firanom ich pierwotną biel. Zobaczymy. A kupiłam dlaczego? No bo marzec się zbliża wielkimi krokami. Przed świętami w marcu będę myła okna i od razu firany popiorę, także niech będzie ten jeden proszek. E, to zostawię na sam koniec. E, karma dla psa, dla Mai siedem złotych czterdzieści osiem groszy. Takie cztery saszetki. Po sto gram każda. Dobra. Później tak. E, ser. Czekaj, to jest dobrze przeczytałam? Hipokryta?
No.
<laughs> Tak właśnie. I wzięli, wzięłam, słuchajcie, ten ser kosztował czterdzieści, prawie trzy złote za kilogram. Wzięliśmy dwadzieścia deko sera. Tego, co mówiliście, e, z kurkami.
Mhm.
W jednej, w jednej dino nie było, w drugim, co nie było dino.
Mhm.
Już wam powiem, jak on smakuje. Powiem wam, że w tym drugim dino, jak byliśmy, to myślałam, że mnie trafi i stanę obok. A ty jak myślisz?
No.
Hmm. Dobry.
Dobry ser, no.
Dobry.
Posmak grzybowy.
Tak, posmak grzybowy?
Czyli pieczarkowy.
Chyba tak, chyba nie...
No.
Nie wiem, czy tu są kurki, ale, ale, ale jest smaczny.
Jest. <clears throat> Posmak grzybów jest.
Smaczny i yy, na pewno bym go jeszcze raz kupiła, bo jest naprawdę smaczny. Dobrze, także to już teraz ten. Zaraz, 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 zaraz. To nie ten paragon. Bo byliśmy w dwóch dino, bo przecież w jednym nie można było kupić to, co chcieliśmy. Cukier waniliowy za sześć złotych wzięłam. Ale patrzcie, jaki wielki. Teraz akurat święta idą. trzydzieści deko.
Mhm.
Z ekstraktem naturalnym wanilii.
Mhm.
Także za sześć złotych trzydzieści deko wzięłam. Do końca praktycznie roku jest. Także akurat ten. A będziemy teraz piec. Mleko bez laktozy oczywiście cztery złote prawie. Litr mleka. Żelatyna po cztery pięćdziesiąt. Dwa razy żelatyna wjeżdża. Tak. Później tak, serek wiejski dwa razy po dwa złote siedemdziesiąt dziewięć groszy. O, serek wiejski. E, chleb grodzki, tak, wziąłeś za dwa pięćdziesiąt. Po prostu nie chciało nam się już do innego sklepu jechać, więc wzięliśmy tak, ty wybrałeś taki chleb, bo ja stałam w kolejce.
Mhm.
I I to wszystko będzie w tej jednej Biedronce. W następnej Biedronce wzięliśmy tak.
Dino.
O Boże, w Dino. Konfiturę. Tą brzoskwiniową, co żeście mówili, siedem, siedem złotych i pięćdziesiąt groszy. O obniżonej zawartości cukru. Jak ja już przepis-, przeczytałam, że jest o obniżonej zawartości cukru, to ja mówię, to ja biorę. Bo ja nie lubię takich fest słodkich. Także zobaczymy, jak to smakuje. To, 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 to. Ziemniaki po siedem złotych. O. I teraz wiem, jakie to są. Tak, co przeczytałem z tyłu, że to jest gala.
Gala B.
No.
Najlepsze są C, ale B też mogą być.
Także to wzięliśmy. No zaraz, zaraz. Posypka po trzy złote. To była taka posypka, wzięłam po trzy złote, zieloną. Ty, ale patrz, to są te. Ej, jak to się nazywa? Na święta. A ja myślałam, że zielona to będzie teraz na, z kurczaczkami. No trudno. Będziesz musiała poczekać za, na ro-, za rok, posypko. I jedną wzięłam takie złote kuleczki, o.
Mhm.
To po trzy złote było. Jedna. Dobrze, posypka jedna, posypka druga. E, później tak, proszek do pieczenia jeden wzięłam. sześćdziesiąt dziewięć groszy, trzydzieści gram, tak. E, później tak, kapusta kiszoną trzy złote. Mam nadzieję, że będzie smaczna. Kapusta kiszona. E, pyłek pszczeli piętnaście złotych. Miody polskie.
Mhm.
On jest na wzmocnienie, jeśli dobrze pamiętam, to ja go kiedyś właśnie w takich właśnie, jak właśnie jak są teraz przeziębienia czy coś, to ją, y, jego się brało łyżeczkę tego pyłku, rozmieszało się w takiej letniej wodzie przygotowanej i zostawiało się na kilka godzin i dopiero wtedy się piło. Także akurat na wzmocnienie ten pyłek pszczeli, tu jest dwieście dwadzieścia deko, no i on, tak jak mówię, kosztował piętnaście złotych.
dwadzieścia deko. dwieście gram.
dwieście, no, dwadzieścia deko, a co ja powiedziałam?
dwieście. <clears throat>
dwieście gram.
Nie.
No, dwadzieścia deko.
No, a ty powiedziałeś dwieście deko.
Aha. Yy, później jedne flaki za dziesięć złotych, to są taka duża porcja, a one mogą być, jeszcze te ujdą. Yy, I makaron dwunastojajeczny. O, z przepiórkami, z przepiórczymi jajkami za cztery złote i siedemdziesiąt groszy, trzydzieści deko makaronu. Dobry był ten makaron ostatnio.
Mhm.
Nie wiem, czy to z tej samej firmy brałam, ale wiem, że też był z, pie-, z przepiórczymi jajkami. Dobra, ja tutaj sprzątnę i pokażę wam, co jest.
Serek wiejski.
Mówiłam już.
Nie mówiłaś. Mówiłaś?
Mówiłam, tak.
Że z koła? Bo ktoś polecał, że z koła.
Teraz, no nie, no, no nie wiem, czy, czy mówiłam, że z koła, ale, ale mówiłam o serku.
No.
Zobaczycie zaraz, co tu jest, tylko pierw tu sprzątnę.
A tutaj mam coś, co zaraz będę, słuchajcie, kręcić film. Dla wrażliwych zamykać oczy. Po niecałe cztery złote były świńskie łby. Tu bo jak policzek jest?
Bez policzków. Jest? Aha, oddzielnie?
No pewnie, że tak. Nie, no tu jest policzek.
Aha.
Trzeba go wyciąć. Jeden łepek w jednym dino, bo tylko po pół dostają.
Mhm.
I w drugi łepek, a ten większy jest. W drugim dino, widzisz, tu jest policzek.
Mhm.
W drugim dino po trzy złote dwadzieścia dziewięć groszy za kilogram. Do tego trzy ozory. Ozory wieprzowe były po, już wam mówię, kurde, po ile one były? jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Tak. I dwa serca wieprzowe po osiem czterdzieści dziewięć za kilogram. I mam w lodówce jedną golonę. I z tego będzie coś, coś pysznego. Także ja zaraz będę gotować.
Dla Fruzi.
Tak, umyję teraz ręce.
Tak, Fruzia?
Nie będę tego chować, bo to zaraz idzie do gara wszystko.
Mówicie, Bartek niegłaskany. Nie ma Bartka. Ostatnio w ogóle nie przychodzi.
On jest non stop gałgasany, że on ze mną śpi.
No.
Słuchajcie, ten, jak ja tylko idę do łóżka, to nie ma minuty, żeby go zaraz nie było.
Mhm.
Muszę ręce wymyć po tych świnia, świniaczkach. Dobra. Wytrzemy. Tak. I teraz chcemy wam pokazać, co naprawdę pyszne ciasteczko. I fajny patent, bo ciasteczko jest robione na gofrach.
Mhm.
Nie za bardzo, słuchajcie, mi smakuje y, ciastka, takie zwykłe ciastka przemielone i do tego dodane masło. No, no nie za bardzo mi to smakuje. Zjeść zjem, ale żebym tak przepadała, to nie. Ale znów, jeżeli zrobię sobie właśnie spód z gofrów, to tak. To wtedy tak, ja po prostu wolę. A gofry to są takie zwyczajne gofry, co można kupić o w każdym sklepie. Oczywiście możecie też sobie upiec, bo przepis jest też na kanale. A Majcia lubi gofry, proszę bardzo. Gofra możesz wziąć. Tak, o, no, do widzenia pani. Tak, tak.
I no idzie sobie gdzieś.
No, także na gofrach. Fajnie, patrzcie, ciasto ma chyba dwa dni już.
Mhm.
No, a te, dlatego, że wymieszaliśmy z galaretką, to bardzo ładnie e, wygląda do tej pory e, ta, jak to się nazywa, mango. Jest naprawdę fajne.
Można pokroić na drobne, mm, delikatne. Chcesz troszkę?
Nie.
Nie? <laughs> Można pokroić na fajne, małe kawałeczki. Także jest bardzo podzielne. No i delikatne, tak?
Mhm.
Przez to, że jest jogurt, to ono jest bardzo delikatne, nie, bo nie jest takie zbite od...
Mm. Pycha.
I to jest tak fajne, bo tak. Mango jest słodkie, a tu jest cytryna, jest kwaskowe. Mm. Dla tych, co nie umią piec, na pewno wychodzi i jest smaczne. Dajcie sobie tutaj na, na, na górę, żeby ładnie wyglądało, liście mięty świeże, czy troszkę tego kiwi zielonego, co nie? Wtedy bardzo ładnie wygląda. Ja nie miałam mięty, bo ja bym miętę dała. Ale nie miałam mięty. Mm. I nie jest za słodkie. Bo ja...
Najważniejsze, no.
Mhm. Bo tu tak tym kręcisz tym. <laughs>
No bo chcę, żeby widzieli.
Jeszcze przyszłaś? Masz. A nie, ty, ty nie zjadłaś.
No nie, nie chcę już. Ona jest najedzona jak bąk.
Tam masz. Tam, no dobrze, żeś patrzyła. No, także i to, aha. Dziękujemy za komentarze. Właśnie większość osób o plackach ziemniaczanych, co powiedziała? Że to właśnie wina ziemniaków.
Mhm.
Tak, i zgadzam się z wami. No, no i tak, to jest wina, wina ziemniaków.
Także oglądajcie przepis. Jak zrobić takie ciasto, nie?
Tak. Jak myślicie, co Becia zaraz będzie z tego robić?
No i będziemy się z wami żegnać.
Tak, żegnamy się z wami, kochani.
Do zobaczenia.
Dziękujemy za wszystkie komentarze.
Mhm. Do zobaczenia.
Do zobaczenia, pa pa.
Pa, pa.